Witam, tu Magda. Dzisiaj będzie domowa przyprawa. Obiecałam Wam kiedyś domową mieszankę gyros i dzisiaj właśnie ona w trzech odsłonach. Robię przyprawę gyros na trzy sposoby. W zasadzie nie mam jednego ulubionego wariantu i sobie tak zamiennie rotuję tymi przepisami, w zależności od tego, co mi podpowie akurat fantazja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zechcecie ją wykorzystać, bo jest naprawdę bardzo prosta do przygotowania, no i domowa jakoś lepiej smakuje. Wszystkie składniki i sposób przygotowania podam oczywiście na w w w kropka skutecznie kropka t v i bardzo serdecznie tam zapraszam. A teraz już nie przedłużam. Zaczynamy robić przyprawę. Pójdzie raz, dwa. Jak zawsze przy domowych mieszankach zaczynam od przypraw, które trzeba rozetrzeć w moździerzu. Jeśli nie macie moździerza, to można je posiekać na przykład w blenderze czy młynku do kawy, przy czym młynek do kawy jest dużo lepszy, ale jeśli myślicie o domowych mieszankach przypraw, o czym świadczy fakt, że oglądacie ten film, to warto zaopatrzyć się w moździerz, bo on bardzo ułatwia zadanie. Ja zaczynam od domowej prażonej cebulki. Dodaję do moździerza jedną łyżkę tej cebuli i dokładnie, starannie ją rozcieram na cebulowy proszek. Jak przygotować taką domową prażoną cebulę pokazuję w osobnym filmiku, link oczywiście podam. Teraz dosypuję tutaj dwie łyżki oregano, jedną łyżkę bazylii, łyżkę tymianku, łyżkę rozmarynu, łyżkę koperku, łyżkę pietruszki, jedną łyżkę soli, pieprzu, jedną łyżeczkę majeranku, jedną łyżeczkę cynamonu i jedną łyżeczkę gałki muszkatołowej. Można tutaj także dodać jedną łyżkę granulowanego czosnku lub pominąć go i zrobić tak jak robię ja, dodać świeży czosnek do przygotowywanej potrawy, a tę przyprawę zostawić bez czosnku. Wszystkie składniki teraz dokładnie mieszam i przyprawa gotowa, przysypuję ją teraz do pojemnika, szczelnie zamykam i można korzystać. A drugi sposób? Do moździerza dodaję najpierw te przyprawy, które trzeba starannie rozetrzeć. Dodaję zatem jedną łyżkę kolendry, jedną łyżkę domowej prażonej cebuli. Jak ją przygotować, pokazuję w osobnym filmie. Można skorzystać także z kupnej prażonej cebuli. I pół łyżki gorczycy. Przyprawy starannie rozcieram w moździerzu na taką przyprawową papkę, proszek. I kiedy są już dobrze, dokładnie roztarte, dodaję pozostałe składniki, czyli trzy łyżki słodkiej czerwonej papryki, jedna łyżka czarnego pieprzu, jedna łyżka majeranku, jedna łyżka tymianku, jedna łyżka bazylii, jedna łyżka granulowanego czosnku, pół łyżki mięty. Można wziąć domową, suszoną lub y, z taką z torebki ze sklepu zielarskiego i pół łyżki rozmarynu. Wszystkie przyprawy starannie mieszam Po czym tę mieszankę przesypuję do pojemnika, szczelnie zamykam i można z niej korzystać. No i trzeci sposób. Do moździerza wsypuję pół łyżeczki ziaren kolendry, mniej więcej jedną trzecią łyżeczki ziaren gorczycy, jedną czwartą łyżeczki kozieradki. Wszystkie nasiona dokładnie rozcieram na taką przyprawową papkę i dodaję do nich łyżeczkę soli, pół łyżeczki cukru, pół łyżeczki słodkiej czerwonej papryki, pół łyżeczki ostrej czerwonej papryki. Można wziąć chili, jednak ja biorę ostrą paprykę. Następnie mniej więcej jedną czwartą łyżeczki tymianku, jedną czwartą łyżeczki rozmarynu i jedną czwartą łyżeczki cząbru. I czasami dodaję tutaj także ząbek czosnku lub mniej więcej pół łyżeczki czosnku granulowanego, ale bywa, że czosnek pomijam, podobnie jak w tej wersji mieszam tylko wszystkie przyprawy ze sobą dokładnie, a czosnek dodaję już do potrawy przy szykowaniu dania. I to cała filozofia. Przyprawę przesypuję teraz do słoika, szczelnie zamykam i korzystam z niej na bieżąco. Do mięs, sałatek, zup, generalnie wszędzie tam, gdzie wykorzystujemy przyprawę gyros. Mam nadzieję, że Wam także przypadnie do gustu i na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.